Miałem taką samą historię, mam dyskopatię w odcinku lędźwiowym. Niestety coraz częściej prowadzimy siedzący tryb życia, podróżujemy, więc wszystko jest w pozycji siedzącej. Nasza praca to też niestety pozycja siedząca, często kręgosłup jest obciążony. Często doznajemy jakichś urazów, coś się dzieje w obrębie odcinka lędźwiowego. Miałem taką samą historię, mam dyskopatię w odcinku lędźwiowym. Przez przypadek poznałem metodę E M S. Bardzo mi pomogła, jeżeli chodzi o wzmocnienie kręgosłupa, e, bolesność w odcinku lędźwiowym przestała istnieć. Dlaczego E M S pomógł mi? Między innymi dlatego, że wzdłuż kręgosłupa mamy sześć elektrod i one pobudzają do pracy także mięśnie głębokie. Także kręgosłup jest wzmocniony. Trudno osiągnąć tego typu pracę w tradycyjnej siłowni. Bazując na mojej historii, wiem, czym jest ból, ale też wiem, w jaki sposób z nim pracować, żeby lepiej się czuć, jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy. Dzięki metodzie E M S nie musimy dźwigać ciężarów, obciążać kręgosłupa, ponieważ elektrostymulacja wykonuje tą pracę za nas. Także polecam Wam E M S.